Witamy w B B T V! Dzisiaj będziemy otwierać jajka niespodzianki i zobaczymy, co znajduje się w środku w tych jajkach niespodziankach. Zobaczymy, zaczniemy od... Mm, Peppa, Peppa, powiedz ty, od którego zaczynamy. Dobrze, mama sobie tutaj usiądzie. Mm, zaczniemy od razu od tego z brzegu, te pomarańczowe. Okej, to Peppa stań sobie tutaj. Zobaczymy, co jest w środku. I... O! E O, E O, Po, E O, ja jestem Po. E O, O, świnka Peppa? O, uwolniłaś mnie z jajka, dziękuję. O, tutaj sobie usiądę. Zobaczymy, co tutaj jest. O, o! Tinky Winky, Tinky Winky, Tinky Winky moje imię jest. O, tutaj sobie usiądę. Zobaczymy tutaj. Oj, oj, tata świnka, stój, stój tutaj, stój na baczność, tata świnka. A jak nie, to sobie usiądź. O, połóż się najlepiej. Tata świnka zmęczona jest. Zobaczymy, co tu jest. O, o, następny Teletubbies. To jest Lala, Lala, Lala. Jestem Lala. Okej, Lala sobie usiądzie tutaj. Zobaczymy, co tu jest. W czerwonym. Pewnie też jakiś Teletubbies, ale który? Który nam został? I ostatni, czyli Dipsy. Ja jestem Dipsy, Dipsy, o, o, Dipsy, jestem Dipsy. Usiądę sobie tutaj. Mamy jeden, dwa, trzy, cztery Teletubisie. A jest jeszcze jedno jajko. A jest tylko czterech Teletubisiów. Czyli co może być w tym jajku? Zobaczymy, zobaczymy, co jest w tym białym jajku. Zobaczymy i... Cak. O, Nunu! Jestem Nunu, odkurzacz! Nunu, Nunu, odkurzacz! Nunu, odkurzacz, niegrzeczny odkurzacz jestem, ja jestem niegrzeczny odkurzacz! O nie, o nie, co ty robisz? Nunu, uciekamy, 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 uciekamy! O, ale ja nie będę uciekał, ja nie będę uciekał. Nunu, chodź tutaj. O nie, o nie, jednak uciekam. O, Nunu, Nunu, poczekaj, poczekaj, Nunu, Nunu, Nunu!